Dyszka O. jeden. Miasto Nara. Nara było pierwszą stałą stolicą Japonii oraz siedzibą cesarza w latach siedemset dziesięć do siedemset osiemdziesiąt cztery naszej ery. Dzięki temu znajdziecie tam naprawdę mnóstwo zabytków. Kompleks świątyń, Pałac Heijo oraz las dziewiczy Kasugayama został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako zabytki historyczne starożytnej Nary. Park Nara jest znany z jego jelenich mieszkańców. Jelenie wschodnie odgrywają ogromną rolę w japońskiej kulturze. Według shintoistycznych wierzeń są posłańcami bogów. Na terenie parku znajduje się ich około tysiąc dwieście i stały się jednocześnie symbolem miasta. Są one bardzo łagodne, pozwalają się głaskać i można je dokarmiać zakupionymi na miejscu przysmakami. Część z nich nauczyła się kłaniać w zamian za smakołyk. Jednakże trzeba też uważać, bo czasem potrafią być wręcz nachalne i osaczyć osobę ze smaczkami. dwa. Nietuzinkowe studzienki. Podczas przechadzania się niezwykle urokliwymi uliczkami miast w Japonii warto zwrócić uwagę pod nogi, a dokładniej na pokrywy studzienek kanalizacyjnych. Studzienki te mogą być istnymi dziełami sztuki, których zdjęcia wręcz wypadałoby zbierać niczym pieczątki z odwiedzanych miejsc. Często bogato zdobione i kolorowe, przedstawiają charakterystyczne dla danej miejscowości tradycyjne symbole, krajobrazy, pamiątki z okazji świąt, czy też wzory ze strażą pożarną. Japończycy udoskonalili też mechanizm samej studzienki, która pod naporem ciśnienia od spodu podniesie się tak, by woda mogła swobodnie wypłynąć bez dokonywania uszkodzeń i opaść na swoje miejsce. Jest to możliwe dzięki zastosowaniu sprężyn odpowiedzialnych za powracanie pokryw. trzy. Posiadanie auta. Japończycy znani są z wysoko rozwiniętego transportu publicznego, szybkości naprawiania uszkodzonych dróg po trzęsieniach ziemi, czy też organizacji życia publicznego. Dlatego też w takich miastach jak Tokio każdy, kto chce mieć własne auto, musi mieć dla niego zorganizowane miejsce postojowe. Najłatwiej mają właściciele domów z podjazdem, inni zaś muszą wynajmować miejsce postojowe i to w odległości najdalej dwa kilometry od miejsca zamieszkania. Kolejnym kosztem, jaki trzeba ponieść, jest tak zwany shaken, przegląd auta, który ma miejsce co dwa lata. Zwykle jest to koszt od stu do dwustu tysięcy jenów. Oprócz opłaty za sprawdzenie auta obejmuje on podatek od wagi, obowiązkowe ubezpieczenie oraz podatek zależny od wielkości silnika. Jeśli jest to nowe auto, zapłacimy też podatek od nabycia. cztery. Różowa wiosna. Na przełomie marca i kwietnia internet wręcz zalewany jest zdjęciami i filmami z różowymi kwiatami wiśni. Nie ma się czego dziwić, wszak jest to naprawdę piękne, zapierające dech w piersiach i romantyczne zjawisko. Znane jako sakura, kwiaty wiśni są symbolami ceremonialnymi. Przypominają o przemijającej naturze życia, a to za sprawą swojej krótkiej żywotności. Festiwal Hanami, czyli oglądanie kwiatów, ma na celu uczczenie ich piękna. Festiwal pochodzi z okresu Nara i zachęca do zatrzymania się, symbolizuje też długo oczekiwane nadejście wiosny oraz docenienie piękna natury i życia.
W zależności od miejsca kwiaty wiśni dojrzewają w innym czasie i tak na Okinawie może to być przełom stycznia i lutego, na znacznej części Honshu będzie to marzec, kwiecień, a na Hokkaido nawet przełom kwietnia i maja. pięć. Bambus. Niezwykle różnorodna i wszechstronna roślina, która od wieków jest ważnym elementem życia wielu społeczności. W Japonii rośnie wiele odmian bambusa, od trawy po ponad dwudziestometrowe drzewa liściaste. Można ich piękno podziwiać w bambusowym lesie w Arashiyamie. Bambus jest symbolem odporności, wytrwałości i uporu. Te cechy sprawiły, iż stał się jednym z motywów często wykorzystywanych w sztuce. Jako symbol siły czerpiący ze swoich naturalnych cech, długowieczności i wytrzymałości, jest on też surowcem wykorzystywanym w budownictwie czy też w sztuce użytkowej w postaci wachlarzy, koszy, wazonów, pudełek, pałeczek grzebieni oraz instrumentów muzycznych. Od szesnastego wieku bambus jest ulubionym surowcem do wytwarzania utensyli ceremonii herbacianej, jak na przykład łyżeczki, czaszaku czy też pędzli do mieszania, chasen. sześć. Wasabi. Jest to japoński chrzan, o którym najstarsze wzmianki pochodzą z siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Było to lecznicze górskie ziele, cenne i uważane za lek, który przede wszystkim zasłynął jako odtrutka na zdradliwe mięso ryb oraz owoce morza. Wasabi stało się znane dopiero wraz z upowszechnieniem sushi w okresie Edo, jednocześnie stając się ważną rośliną uprawną. Jest ona bardzo delikatną i wymagającą rośliną w uprawie. Wilgotne warunki występujące w mglistych górskich strumieniach są dla niej idealne. Rozróżnia się dwie odmiany, sawa oraz oka. Sawa rośnie w chłodnych górskich potokach i pozyskuje się w jej warstwie żwiru, między innymi na zboczach stoków pokrytych cienką warstwą płynącej wody. Oka zaś uprawiana jest na płaskich polach w różnych warunkach, co na ogół charakteryzuje się gorszą jakością. Najlepsze kłącza wasabi kosztują nawet po pięć tysięcy jenów za sztukę, co daje około stu trzydziestu złotych. siedem. Ramen. Historię tego kultowego już dania powinno upatrywać się w Chinach, którego nazwa wywodzi się z chińskiego słowa lamian, czyli ciągnięty makaron. W dziewiętnastym wieku, kiedy to nastąpiła migracja i wymiana kulinarna między Chinami a Japonią, chińscy imigranci przynieśli ze sobą swoją tradycyjną kuchnię, w tym bulion i pszenny makaron. Z początku był on popularny wśród klasy robotniczej ze względu na swoją niską cenę, smak i sytość, co pozwalało szybko najeść się przed dalszą pracą. Popularnym rodzajem jest przyrządzany na bazie mięsa z kurczaka, ryb i pastą miso, miso ramen. Kolejnym jest tonkotsu ramen, bazujący na wieprzowych kościach, charakteryzuje się bogatym, gęstym i tłustym bulionem. Shoyu ramen, czyli jeden z najstarszych typów powszechnie uważany za klasyczną wersję. Bulion jest zwykle jasny, delikatny, ale o głębokim i bogatym smaku.
Kluczowym składnikiem jest sos sojowy, od czego wzięła się nazwa shoyu. W zależności od miejsca trafimy na lokalne wersje ramenu, które różnić się mogą toppingami, bulionem czy też rodzajem użytego makaronu. osiem. Japońska kolej. Jest ona idealnym przykładem szacunku, profesjonalizmu oraz poważnego podejścia do swoich obowiązków przez Japończyków. Praca musi być wykonana na serio i nie ma miejsca na puste słowa czy naciąganie rzeczywistości. Średnie opóźnienie pociągów w Japonii to około osiemnaście sekund. Niebywałym jest fakt, że nadal obowiązuje jeden z wewnętrznych przepisów kolei japońskich, dopuszczający opóźnienie pociągu do pięciu minut, jeżeli wystąpiło trzęsienie ziemi o sile co najmniej sześciu stopni w skali Richtera. W przypadku opóźnień pasażerom przysługują liczne benefity, na przykład oficjalne pismo z przeprosinami oraz zwrot kosztów przejazdu, a osobom jadącym do pracy wydaje się pisemne usprawiedliwienie do pracodawcy. Co ciekawe, pociągi odjeżdżające za szybko też się zdarzają. Na przykład w dwa tysiące siedemnastym roku operator zachodnich kolei japońskich wydał oficjalne oświadczenie, przepraszając, że jeden z porannych pociągów odjechał o dwadzieścia pięć sekund przed czasem. Zamiast siódma dwanaście ruszył o siódmej jedenaście i trzydzieści pięć sekund. dziewięć. Karoshi. Śmierć z przepracowania. W Japonii w samym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku liczba osób, która popełniła samobójstwo powiązana z problemem w pracy, wyniosła prawie dwa tysiące dziewięćset. Zaskakującym jest fakt, że problem wiąże się z mentalnością Japończyków, gdzie śmierć z przepracowania była postrzegana jako powód do dumy dla rodziny. Często osiągnięcie sukcesu w życiu zawodowym, ambicje i perfekcja doprowadzają ludzi na skraj zdrowia. Teoretycznie przyjmuje się czterdziestogodzinny tydzień pracy, jednakże liczne spotkania po godzinach, chęć pokazania i oddania swojemu pracodawcy potrafi wywindować tę liczbę do nawet skrajnych osiemdziesięciu godzin tygodniowo. Japończykom przysługuje maksymalnie dwadzieścia płatnych dni urlopowych w ciągu roku. Jednocześnie nie istnieje odpowiednik naszego L cztery. Zagraniczne korporacje natomiast oferują urlop chorobowy jako jeden z benefitów pracy u nich. Problem jest zauważony przez rząd, jak i pracodawców. W celu zapobiegania zjawiska karoshi zachęca się pracowników do robienia sobie drzemek, co wydłuża ich średnią długość snu do niecałych siedmiu godzin. Człowieka zabieganego, niedosypiającego, często śpiącego w środkach komunikacji i ubranego w garnitur określa się mianem salaryman. dziesięć. Kraj automatów. Pojawiły się w latach sześćdziesiątych, kiedy to Japonia przeżywała okres gwałtownego wzrostu gospodarczego. Na znaczne przyspieszenie tempa Japończyków i pojawienie się nowych potrzeb odpowiedział tokijski oddział Coca-Coli, zakupując osiemset osiemdziesiąt sztuk nowoczesnych maszyn do sprzedaży automatycznej. Po tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, kiedy to doszło do wymiany monet stujenowych na nowy model, znacząco zwiększyła się dostępność monet.
W Japonii od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku zaczęły pojawiać się automaty sprzedające zimne oraz ciepłe napoje, które naprawdę są ciepłe i czasem ciężko jest je utrzymać w dłoni. Następnie zaczęły się pojawiać inne produkty, takie jak bilety na pociąg, papierosy, a nawet dania gotowe, drożdżówki, burgery, od makaronów po takoyaki. Można też trafić na automaty z owocami, mlekiem, książkami, parasolami czy też elementami garderoby. I nie, automaty z damską bielizną nie były powszechnie dostępne, nawet kiedy w latach dziewięćdziesiątych kwitł taki proceder. Należało udać się do seks shopu, a współcześnie są zwyczajnie nielegalne. Miło mi, że dotarliście do końca materiału. Zachęcam do zostawiania łapek w górę i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia na bieżąco. A tymczasem do następnej dyszki.